Będziemy was ścigać szybko i wyjątkowo bezwzględnie. Uwierzcie mi, nie ma żadnej ucieczki.
Okej. Czyli taki oddział Speed, jak w Polsce mamy policję w, prawda, dopasionym B M W, to tutaj mamy Franka Mercy, czy tam jak on się nazywał.
Odezwij się, Joe, jak ci idzie?
O, jedziemy.
Trzymam się jakoś!
Jedziemy tym Volvo żółtym.
Dobrze, nie zdejmuj nogi z gazu.
Lecimy. Dobra.
Jak tam, Richie?
Na razie tutorialowe sprawy, gaz, hamulec. Poważnie? Jak taki typowy kierowca, kierowca z
Nie urwiemy się temu helikopterowi!
Zostaw to mnie!
ekskluzywnego Audi. Patrzysz w lusterko wsteczne i masz cztery pierścienie? Nie wiem, ile tam znaczku Audi jest. Cztery chyba, czy pięć. Dobra, meta jest.
Nie pozwól, żeby cię to zatrzymało!
Okej, muszę się zmieścić pomiędzy blokadę.
Chyba wygraliśmy.
No, ciekawa sprawa. I co? Niby pościg. Aha, oni gonią mnie dalej, wow. No, to ten agresywny chyba.
Jestem na moście. Ten gliniarz próbuje mnie zepchnąć.
Dymy, dymy. Czarny ekran. Nieprzyjemne dźwięki, także nie jest dobrze, nie jest kolorowo. Spadnie, no nie uratujesz, no nie uratujesz. Poszło. My pewnie przeżyliśmy, bo przecież by to nie miało sensu.
Co zrobiłeś? Co zrobiłeś z tą srebryką? Straciłeś wóz?
On stracił wóz.
Nie, Shaw. To twoja wina.
Kopnął mnie.
Pożałujesz, że to przeżyłeś.
A on przeżył?
Co on zapytał? Czy ja przeżyłem? Przecież żyję. Aha, już rozumiem. Czyli co?
Co ty chcesz zrobić?
Wysłać wiadomość. No co?
Chcą mnie zabić.
Stój! Czekaj!
Hej, hej, słyszysz?
To niezła policja.
Tutaj są kamery, nie widzisz?
Shaw, czekaj.
A my się oddaliśmy, tak? Wyjechaliśmy z miasta. I co teraz? Proszę bardzo. Miami w świecie Need for Speeda, czyli Palm City. Warsztat rodziny Riviera. Okej.
Już
My też właśnie korzystamy z Origina, Origin Access. Także polecam.
człowiekiem, który stoi na czele walki z coraz większym problemem nielegalnych wyścigów ulicznych.
Okej, czy jakieś wiadomości?
Walka z przestępczością jest niezwykle ważna i jesteśmy w nią zaangażowani.
A, panie Mercer.
Nasza praca to coś więcej.
Dobra, posłuchajmy.
Polega ona bowiem na komunikacji z wami, słuchaniu waszych trosk, a także waszych historii. Bo tak się buduje lepsze społeczeństwo. Tak się buduje bezpieczniejszą przyszłość dla...
Okej, wyłączył.
Wybacz, jest za wcześnie na takie stężenie bredni. Słuchaj, nie lubię tego, ale jak szukasz fury, pokaż mi dowód. Wymóg gliniarzy.
Słucham. Którego wybieramy? Ten jakie afro. Ten. Śmieszna stylówka. Japończyk. Japończycy są zawsze wariatami w takich wyścigach. Dobra, Japoniec, go. Ej, co, co? Patrzcie, jak wyszedł. Lecimy z Japońcem. No co, Camaro.
O nie, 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 nie. Camaro tatuś jest nietykalny.
Camaro to też jest nietykalne. No jest, ja patrzę też na ocenę modyfikacji. Na dole mamy ten wskaźnik po lewej, widzicie? Pod, e, pod statystykami samochodu. Jak na szanującego się e, widza Fast and Furious, e, ja wolę importy. J D M i te sprawy. Dobra, mamy ostry zakręt w lewo. Lecimy bokiem. Dzięki, panowie. No proszę. I jest. Czat podzielony. Rabini się wypowiedzieli. Dobra. Ile okrążeń? Ostatni. Szybko ten wyścig minął. Tutaj jakoś łatwo, bez, bez napinki. I mamy wygranko. I wypadałoby to nitro chyba zainstalować, bo z tego co rozumiem, my tylko je kupiliśmy w tym sklepie. Ale trzeba jechać do tego Lukasa to zamontować. No bo jak to w Need for Speedzie bez nitro?
Długo czekasz?
Zleciało.
Dobra, zatankowaliśmy.
O, jedźmy.
Jedziemy.
Dokąd jedziemy?
Przy plaży odbędzie się wyścig. Nie jesteś jedyną nową twarzą w mieście. Pewnie chcesz zobaczyć, jak wypadasz na tle innych.
No jasne. Dawaj tym Nissankiem. Dwa Nissany jadą.
Zobaczmy, co potrafisz.
Okej, jesteśmy. Honda jaka stała. W trakcie wyścigu yy, wam opowiem, bo tu... A nie, już chyba nie ma żadnej gadki.
Spróbuję cię sfilmować podczas jazdy.
A nie jesteś.
Tylko złap dobre ujęcie mojej dupy!
Spadaj, Kenny!
Dobra, jedźmy. Pokonajmy tego Kennego. O, a propos test drive'a właśnie. Test Drive był chyba pierwszą taką grą, która,
Dalej, dowalmy mu w tę święcącą rurę wdechową!
Drogi śledzi, bo król jedzie. Nie za blisko dla ciebie?
która miała taki otwarty świat i możliwość e, jakiejś takiej kustomizacji swojej postaci w pewnym stopniu. I nie wiem, czy, czy widziałeś, czy widzieliście, na profilu Test Drive'a na Facebooku e, dali nowy,
Jeśli chcesz driftować, spróbuj dodać gazu, biorąc zakręt.
Test Drive Unlimited dwa, tak. A, i Unlimited też oczywiście. E, ale z, zmienili zdjęcie profilowe, dodali taki teaser i napisali We are coming back, czy coś takiego.
Hej, zaczynasz łapać, o co w tym chodzi.
Także mega, mega się jaram, e, bo wszystko na to wskazuje, że będzie nowy Test Drive. A to jest świetnie, bo Forza w pewnym stopniu zawładnęła takimi, takim tym gatunkiem gier samochodowych, które nie są jeszcze symulatorem oczywiście, ale są bardziej realistyczne niż Need for Speed obecnie, bo mamy zakręt i zobaczcie, robię tak i jedziemy driftem i właściwie nie muszę nic robić.
Mnie nie pokona na moim podwórku.
Jednak w Forzie, w Forzie można jeździć na kierownicy, w Forzie ten feeling, feeling samochodu jest znacznie inny.
Nie, to moja droga!
A Test Drive myślę, że jeszcze napędzi taką konkurencję w tych gatunkach. Będzie, będzie mega.
Pierwsza noc, pierwsza wygrana.
Przyfarciło ci się.
Dobrze, ulepszyliśmy trochę furę, mamy sto czterdzieści trzy. No i sprawdź, sprawdźmy to, co jest, prawda, to, co tygryski lubią najbardziej, kustomizację. Światła przednie. Zamknięte Nissana, takie przymknięte. Okej, no to nic ciekawego, tylko kolor właściwie reflektora. Zderzak przedni. Uuu, możemy mu cały przód zmienić, patrzcie to. Ale ten, no nie, no chyba trzeba mieć pop-upy. To jednak jest... To nadaje sens temu samochodowi, że ma, że ma światła otwierane. Zobaczmy, jakie tu są nadwozia. Rocket Bunny mi się niekoniecznie podoba tego samochodu. Ten mi się podoba. High Quality Performance. Nie wiem, co to jest za firma. dwa tysiące kosztuje. Dobra, zróbmy to. Trzeba jakoś się prezentować na mieście. Maskę Sabon. Tylko którą? Ta jest Sabona jest fajna. To też jest dość znana marka w świecie tuningowym. E, owiewki to takie tam rzeczy. Myślę, że na razie zostawimy taki clean look. Tutaj też nie będziemy takiej listwy ładować. Felgi już mamy jako takie. Tutaj teraz mamy tak, y, poszerzenie, poszerzenie e, błotników. Jak widzimy, już są zainstalowane Origin Labsy. I na razie też po kosztach zostawimy. E, tu chyba myślę, że należałoby to zmienić, żeby on się jakoś tak e, w miarę prezentował, bo zobaczcie, jak mamy przód nisko, zderzaka, jak wysoko jest próg, także zainstalujemy zainstalujemy chyba pasujący do tego, z tego samego producenta. Dobra, nic już nie zmieniam. Zobaczmy, jak nam pójdzie. Mamy jeszcze trochę ulepszeń zamontowane. Mamy turbo. Zobaczymy, jak teraz będzie jechał. Wow, no już jest różnica na starcie.
Chyba nie najgorzej ci
Salony samochodowe, ok.
poszło. Właśnie dostaliśmy zaproszenie. Popracuj nad swoim wozem. Spotkamy się, jak skończysz.
Jedźmy tutaj, bo najbliżej. Czy ja mogę w ogóle zrobić taki trik? Możemy. Szybka podróż. To jest to.
Dobra. No i patrzcie, sto pięćdziesiąt dziewięć poziom naszego samochodu, a wymagany do wyścigu był sto pięćdziesiąt parę. I mimo wszystko odjeżdżamy. Dublujemy, dublujemy golfa. Wow, wow, wow. Ale mnie tam szturchnął. Dobra, ostatnia prosta.